Renault Laguna trójka, dwa tysiące jedenasty rocznik, dwa zero turbo, benzyna z gazem, sto siedemdziesiąt koni, na liczniku bynajmniej dwieście dwadzieścia pięć tysięcy trzysta dwa kilometry. Zanim wam pokażę jeszcze od spodu, to wam powiem, że jechałem tym samochodem, wszystko w nim trzeszczy. Te plastiki po prostu podczas jazdy. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ja wiem, że przy przyciskaniu to, ale ja to bym, nie będę brzydko mówił, ale ja bym oszalał po prostu. Wszystko tu trzeszczy. A pod spodem taka Laguna wygląda tak. Osłona pod silnikiem zdjęta. Tutaj pod interkulerem ten kawałek tego, tych sanek, tego pasa niby przedniego jest aluminiowy taki profil. Intercooler tutaj. O, tu jaki łącznik wodny. Kurde. Reduktor od gazu tu. A C widzę reduktor. Już po tym czerwonym u góry poznaję, ten mocniejszy. Skrzynia automat. Suchutki. Co mi tutaj rozbraja? Silnik dwa zero turbo sto siedemdziesiąt koni. Zobaczcie sobie wielkość filtra oleju. <laughs> Jest taki. Po prostu to jest jakiś kabaret, no. Już ta powierzchnia filtrująca w nim. No ja bym często taki filtr wymieniał. Jakby to było moje autko. Zobaczcie, jaki malutki filterek. No to jest mój kciuk. Toż to w skuterze większe są czasami. A tu jest dwa litry turbobenzyna. <clears throat> Sprężarka klimy, dobre dojście. Nad nią alternator troszkę, a też, też tak w miarę nie najgorzej. Tu już dalsza część sanek jest stalowa. No te francuskie auta mają lepszą tą blacharkę. Z tego co widzę, one mniej gniją. Ale znowuż mi się nie podobają czasami rozwiązania tutaj te technologiczne, techniczne w tych francuskich samochodach. Chociaż akurat ten, tutaj przednie zawieszenie w miarę okej, bo sworzeń normalny, nie żaden wynalazek. Chociaż ja nie lubię aluminiowych zwrotnic, bo jak ten sworzeń wchodzi w zwrotnicę, to wolałbym, jakby ta zwrotnica miała rozcięcie i śrubę tu na przestrzał, a nie od góry, tak jak jest na przykład w niektórych autach, bo tutaj jak mamy to wszystko, to potem wybić to z tej jakimś ściągaczem nie jest wcale tak łatwo. Jak się aluminium utleni, to stal w połączeniu z aluminium to jest nie do ruszenia. Wolę jak jest stalowe.
Tak samo tu. No, jedyny plus, który tutaj widzę, to amortyzator, górne mocowanie, znaczy co ja gadam. Amortyzator mocowany do zwrotnicy jest na dwie śrubki, czyli łatwo, jak MacPhersona robimy, tutaj odkręcamy te dwie śrubki, amortyzator w bok, bo jak jest na przykład jak w grupie Volkswagena wkładany w zwrotnicę od góry, to czasami go ciężko wyjąć w górę, trzeba tu więcej rozbierać, czasami sworzeń trzeba rozpinać, żeby całą zwrotnicę odsunąć, żeby wyjąć e, MacPhersona amortyzator ze zwrotnicy, żeby się wysunął. Nie w każdym samochodzie, ale w niektórych tak trzeba. Tu mamy bez problemu dwie śrubki na bok. <clears throat> Widzę, że na cztery śrubki przykręcana piasta z łożyskiem, to fajnie, nie trzeba wyprasowywać. Osłony te są stalowe, kotwiczne. Zobaczcie, no wyglądają pięknie jak na już tyle lat. dwa tysiące jedenasty rok. To naprawdę blacharsko trzyma się super. Te sanki w bardzo ładnym stanie. Nawet się zastanawiałem, czy to nie aluminiowe, ale nie, to są stal. Chyba musiałbym magnes wziąć, ale nie, to jest stal. To jest aluminium. To jest stal. No blacharsko super. Żeby tylko te plastiki nie trzeszczały tak w środku, to by było naprawdę bardzo fajnie. Oczywiście cały spód tutaj obudowany plastikami. Układ, a tutaj jeszcze co? Delikatne przypocenie przy powrocie oleju z turbiny, ale to jest nie groźnie, nic się nie dzieje, katalizator. Ten układ wydechowy, zobaczcie, w bardzo ładnym stanie. Widać, że z dobrego materiału. U góry turbina. Układ wydechowy też się ładnie trzyma. Przeważnie jak bardzo często widać, jak jest gorsza stal, to właśnie te tylna część tych rur to już jest zawsze pognita. Tu zobaczcie, jak na tyle lat. Mam delikatne takie wypryski, ale to jest nic. Tu tylko z tyłu dla mnie to zawieszenie jest przekombinowane, bo tu jest tylna oś skrętna. Four, four control to się nazywa chyba w tym samochodzie. Podwójny układ wydechowy, znaczy się z jednego tłumnika wychodzą dwie rurki na przestrzał, to fajnie wygląda. Tu delikatne naloty, ale to jest tam nic takiego. To, to w ogóle od haka jest, także hak jest nieoryginalny, więc tego się nie czepiamy w ogóle, bo to jest, to nie jest jakiś aftermarketowy. To może sobie zgnić.
I teraz tak, tu mamy tą oś skrętną. Tu jakiś ten siłownik od tego na tulejce. I tu nam ten siłownik się zapewne wysuwa. Tak, tu lewo, prawo, w jedną, w drugą stronę. I rusza tymi drążkami tutaj. Tu mamy drążki i koła w lewo albo w prawo skręcają. Nie? Tylko że no wszystko pięknie, dopóki to działa. Dla mnie to jest w ogóle zbędna sprawa. Jeździłem tym samochodem, ja, dla mnie to, to mogłoby tego w ogóle nie być. Dodatkowa sprawa tylko, która może powodować potem, że będą z tyłu opony cięły się, jak się tutaj porobią gdzieś luzy na tych tulejkach. Będzie gorzej zbieżność ustawić. Gdybyśmy mieli zwykłą belkę, to rozwiązanie praktycznie niezniszczalne. Kolejna sprawa. Zobaczcie sobie tutaj niby te tulejki wyglądają w miarę ładnie, nie? Od tych belek, od tych, od tej belki tylnej. A ja już się przyjrzałem, że one są, zaraz wam pokażę, tylko sobie wezmę śrubokręt. Kurde, o jest. Że one są już, zobaczcie sobie, że one są już rozwulkanizowane. Tak jak mówię, aluminium się utleniło pod spodem. I patrzcie na to. I tam już o. I to już będzie pływało. Już będzie zbieżność się mogła rozjeżdżać. O. No już się tu będą robiły takie delikatne luziki. O, proszę, zobaczcie sobie, jak się rozwulkanizowało. To samo z drugiej strony. Na pierwszy rzut oka wygląda ok. Tulejka tutaj nie jest nigdzie pęknięta, ale tu na tym aluminiowym czpniu, o, a pod spodem się wysypuje biały proszek z aluminium. O, zobaczcie. Utleniło się już aluminium. Ja nie lubię aluminium jakoś. Znaczy, jak jest dobrej klasy, to jasne, jak, jak najbardziej tak, ale o, zobaczcie, jak to się... Całe tu jest odklejone, no proszę. Zobaczcie. Przewody hamulcowe są luks. Tu delikatne naloty, to się nic absolutnie nie dzieje. Ważne, że przewody są całe. Tu niedługo się ta osłona termiczna oberwie, będzie dzwonić o wydech, to standard. No wydech naprawdę dosyć gruby jest ta, ta rura, nie wiem, jakaś siedemdziesiątka, sześćdziesiątka piątka, siedemdziesiątka, nie wiem, musiałem zmierzyć, ale gruba. Łącznik tutaj też niepognity, zobaczcie, niewypalone to w ogóle. Naprawdę blacharsko ok. Sprężyny już trochę zaczynają gnić powoli, ale to dobrze zakonserwować i by było. Amortyzatory suchutkie.
Te tarcze kotwiczne z tyłu też ładnie się trzymają, stalowe. Jak na tyle lat super. W niektórych samochodach o wiele nowszych to już potrafią się zdegradować całkowicie po tylu latach. Tak, także to by było spoko, gdyby to dla mnie bynajmniej nie miało tego, tego wynalazku tutaj. To to może tylko generować koszta potem. Dla mnie to jest to potrzebne jak szankiel na cycku albo jak świni siodło. No ale to niektórzy tam bajery lubią takie, to... To tak. <clears throat> Dobra. To tak na szybko tyle. A jeszcze tu jedna rzecz, która mi się nie podoba. Wahacz niby spoko, normalny sworzeń wiadomo, dwie tulejki, ale w normalnych autach przeważnie, no to mówię, te rozwiązania technologiczne francuskie, którzy, niektórzy tego nie lubią. Ja bynajmniej też nie. Śruba od góry. No i teraz zobaczcie, w większości aut to tu normalnie bez problemu z kanału na podnośniku odkręcamy śruby, od góry jest albo nakrętka, albo, albo po prostu już na stałe jest yy, mocowanie gdzieś tam w sankach, że tylko śrubę wykręcamy od dołu. Ona się nie, broń Boże, sama nie, nie wykręci, to nie mówcie mi, że się może sama wykręcić i w dół, w dół wypaść grawitacyjnie, jak jest wszystko dobrze poskręcane i tak dalej, to nie ma prawa. A tutaj jest na stałe tutaj ta nakrętka, znaczy na stałe, no tu jest tak, żeby odkręcając od góry, żeby się tutaj samo trzymało, ale musimy odkręcać od góry. Tak samo tu, a tam z dojściem od góry już jest o wiele gorzej. Hmm, tutaj jest, zaraz są, jest podłużnica, a tam dojść do tych śrub. No kurde. Ja pierdzielę, tutaj to w ogóle nie wiem, czy do tego to nie trzeba sanek opuszczać. Bo tu tylko rękę włożyłem i tam u góry już jest podłużnica, więc żeby tą śrubę wyjąć, to nie wiem, no to chyba, nie wiem, musiałem się tą przyjrzeć bardziej, ale ja tu ręką czuję, że to jest u góry już wszystko zabudowane, jest podłużnica, więc chyba wnioskuję z tego, że żeby ją wyjąć do góry tą śrubę, to musimy te sanki opuścić. No to byłby dramat wtedy. No to jest właśnie to, co mówię o francuskich samochodach czasami. Niektórzy przez te ich rozwiązania nie lubią tego naprawiać. No. Także tak to wygląda. Dobra, to tyle. Pozdrawiam serdecznie.